w kolejnym domowym treningu. Dzisiaj po raz kolejny poćwiczymy nasze piękne posiadki, żeby były jeszcze bardziej jemne przed latem. Okej, okay, no znowu rozgrzewamy się i zaczynamy od pajacyka. Hop! Nasz kochany pajacyk. Polecamy, wam... <laughs> Polecamy wam zrobić sobie troszeczkę dłuższą rozgrzewkę i włączyć nasz trening cardio. Ale jak już nie ma czasu, to niech skaczy do mnie ta to nie zapominajmy o. przygotował się do <laughs> Jeszcze trochę skaczamy. 5, 4, 3, 2, 1. I rozluźniamy się. Rozluźniamy nogi, rozluźniamy ręce. I zaczynamy pierwsze ćwiczenie na naszym pięknym pośrodku. Robimy pół przysiad, noga, nie noga, tylko kupa oczywiście, daleko w tyle, wstajemy i podnosimy nogę. Pamiętamy, aby noga podporowa była lekko ugięta i tutaj jak najwyżej możemy podnosić nogę w bok. Zrobimy takich e, 10 razy, będzie 5 na 5 razy, 5 razy. Uwaga, zaczynamy. Przysiad, wstajemy i podnosimy nogę. Przysiad i podnosimy. Cztery pięć sześć siedem osiem dziewięć i dziesięć. O, ok. teraz będzie nam potrzebne krzesło bądź ściany. ściana. Podnosimy nogę do góry i będziemy wykonywały takie kopnięcia. Stopa musi wrócić do pośladka. Co ważne w tym ćwiczeniu, palce muszą być zadarte. I noga podporować jest lekko ugięta. Nie róbmy tego na takiej sztywnej nodze. Eee, butach... W butach. Jeszcze wrócę do tych palców. <laughs> w butach tego nie widać, ale przypomnę, że palce muszą być zadarte. Będziemy robiły 10 na jedną stronę, 10 na drugą i powtórzymy to dwa razy. Uwaga! 5, 6, 7, 8, 9, 10. droga to, ćwiczenie od nas, z naszej dystrykcji bardzo, ważne. I na owoc latki również. hop. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozluźniamy się. I jedziemy kolejny raz tą nogą, to tak jak powiedział Kasia. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, już czuję. Jeden z czuję śladek. Uwaga! Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie zawsze się sami w teraz przechodzimy do podporu. Obniżamy się na poziom ok. Podnosimy prawą nogę do góry i będziemy ją unosiły 10 razy. Po czym będziemy ją zniżały tylko do poziomu głowy. Ok. Zaczynamy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Super. Druga noga. Musisz jest górze. Uwaga. Hop. Raz. Dwa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Dla rozróżnienia zrobimy sobie ukłon, żeby posiadki się rozróżniły. Wracamy do pozycji. Tym razem będziemy podnosiły prostą nogę do góry. Będziemy ją opuszczały do podłogi waga. dziesięć razy. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Ośrodek na pięty. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Zmieniamy wagę. I zaczynamy. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. 5, 6, 7, 8, 9, ostatni, 10 stóp i ponownie skłon. Rozluźniamy się i teraz przechodzimy do leżenia na plecach. Ustawiamy nogi na szeroką świoder. Kolana nie są absolutnie skierowane do środka. Unosimy biodra do góry, bardzo wysoko i trzymamy. Myślę, że to tak. koniec 20 sekund możemy to trzymać. Pośladki w tym czasie są napięte. Mocno, mocno, mocno. Jeszcze trochę. 5, 4, 3, Dwa. Jeden. Opuszczamy się na podłogę. Rozluźniamy. I ponownie podnosimy biodra do góry, tylko tym razem będziemy na przemian w ten sposób jak pokażę prostowały nogi. Dziesięć razy. Uwaga. Chodź. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. 7, 8, 9, 10. Opuszczamy się. Powtórzymy ten blok jeszcze raz. Dobra. Tylko do góry. I trzymamy. Cały czas mocno mocno spięte. Lekki pracujące. że nasze biodra się opuszczają, to wypychamy jeszcze mocniej do góry. Trzymamy teraz troszkę dłużej. Dobra dziewczyny, robimy ostatnie ćwiczenie, ostatnie powtórzenie, tylko teraz zrobimy 20 razy. Nasze puszczadki muszą być jeszcze bardziej jedne. Podnosimy tyłki do góry, Pośladki mocno spięte i zaczynamy od prostowania prawej nogi. I hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Biodra nie mogą opadać. Do góry. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście. Czternaście. Piętnaście. Szesnaście. Siedemnaście. Osiemnaście, 19, ostatni. Uh, uh, super. Oh. Żeby troszkę rozluźnić pośladek, przechodzimy jeszcze raz do skłonu. Sięgamy daleko, daleko, daleko rękami. I rozluźniamy pośladki. Ok. Jeżeli tak się zdarzy, któraś z Was nie poczuje tego pośladka w tym treningu to całą serię ćwiczeń wykonać dwa razy, bądź też do poszczególnych ćwiczeń dokładać więcej powtórzeń. I widzimy się za tydzień. Pamiętajcie polajkować i kciuć w górę. Cześć! Do zobaczenia!